Cześć, siemanko wszystkim, tutaj Paniol i witam Was w kolejnym odcinku z serii Paniol Traduje do Legend. Dzisiaj troszeczkę inny odcinek, ponieważ chciałbym zacząć od wstępu teoretycznego. Jak wiecie, teraz co jakiś czas wychodzą TOTS, jest to praktycznie co tydzień. Ja w tym odcinku chciałem po pierwsze przedstawić rozkład jazdy na najbliższe dni dotyczącego FIFA Ultimate Team, czyli co, kiedy, jak i gdzie związane z TOTSami. Do tego chciałem Wam pokazać, jak wykorzystać turnieje TOTS do zarobienia sporej ilości monet w bardzo krótkim czasie. W tym momencie gdzieś na ekranie pokażę Wam się taka graficzka, co, kiedy, jakie TOTSy wychodzą. Mogę powiedzieć, najbliższy turniej to turniej Bundesligi. No i co z tym związane? Turniej Bundesligi rozpoczyna się 3 czerwca o godzinie 22 na Xboxie. Chyba tak jak zawsze o 23 będzie PS3 i 12 PC, ale te godziny się zmieniają, także tutaj nie mogę Wam udzielić 100% odpowiedzi. No ale jest napisane 9 czasu angielskiego, 21 czasu angielskiego, czyli 22 u nas. Wychodzi Team of the Season z Bundesligi 3 czerwca. No i co z tym związane? Oczywiście wtedy wychodzą też Totsy z Bundesligi. Pojawia się turniej o 7000 monet i o mega paczkę za 50 tysięcy. Jak wiecie, z czasem tego turnieju zawodnicy drożeją. No i ja bym chciał wam pokazać, jak możecie na tym zarobić. Po pierwsze, możecie kupić zawodników, sporą ilość zawodników wcześniej. Muszą to być zawodnicy, którzy są pożądani. Przykładowo z Bundesligi dla mnie to będzie Łukasz Piszczek, Pierre-Emerick Aubameyang, Adrian Ramos, Henrikh Mkhitaryan, pewnie jakiś obrońca, przykładowo Jerome Boateng, bramkarz, być może Neuer, chociaż nie wiem, czy ludzie będą stawiać na Neuera, Leno pewnie troszeczkę podrożeje, na pewno lewa obrona. Lewa obrona to jest w Bundeslidze pięta achillesowa, także tutaj możecie sporo zawodników nakupować. Ja chciałem pokazać, jak to ja robię na Championship, League One i League Two, czyli jak był turniej angielski, TOTS, już wam pokazuję, o który turniej mi chodzi, turnieje online czy offline, one wyszły online i offline. Football League TOTS był turniej, gdzie dokładna ilość zawodników z tej ligi, tej i tej, czyli niższe ligi angielskie. No i powiem tak, on wyszedł o pierwszej w nocy w piątek, a raczej to już była pierwsza nocy w sobotę to już było, i zagrałem ten turniej o trzeciej, skończyłem, pomyślałem sobie, że potraduję, spróbuję coś zarobić na tych zawodnikach. Znalazłem najlepszych na pozycję, przykładowo bramkarza był to Rudy, Boruc, Marshall, na przykład jedynym złotym SPO był Holahan, Kwist, jedyny SPD złoty, no i starałem się ich poszukać na rynku i zobaczyć na przykład pójdzie zwykły Perch za 1000, tutaj tych srebrnych już pomijam pozostałych, Perch, może Emmanuel Thomas, zwykły zawodnik srebrny z League One, 2,5 tysiąca, tak, oni tak drastycznie rosną, ale przejdźmy do przykładu, który Wam chciałem pokazać, taki standardowy przykład, Artur Boruc 1400, Paredes 2900 w międzyczasie, no i dążyłem tu do Boruca, ale ja chcę zobaczyć wam na Rudim to pokazać. Jest, gdzie jest ten Rudy? O, jest Rudy. To jest najlepszy bramkarz z Championship, jednocześnie z tych trzech lig to najlepszy bramkarz. Każdy chciał go mieć w składzie, ponieważ no teoretycznie jest najlepszy, tak samo Boruc był jeden overall lepszy, no ale na Rudym to zróbmy. Kupowałem go w nocy za 800, 900, w końcu sprzedałem za 1900, 1800, tutaj jest 1900, 2200 nawet.
To była trzecia w nocy, czyli 2 godziny po rozpoczęciu turnieju. Co potem? Wstałem rano o 13 i patrzę, najtańszy Rudy na rynku za 4600. Czyli jaki jest wniosek? Kupujemy przed turniejem, sprzedajemy pierwszy, drugi dzień turnieju. Tak samo było z BPL. Pierwszy, drugi dzień turnieju piłkarze osiągali największe ceny, wtedy jeszcze każdy chciał wygrać ten turniej, bo kto już wygrał, to po prostu sprzedawał swój skład jeszcze w trakcie turnieju, aby trochę odbić. Zobaczcie, Obita, zwykły srebrny 1400, Paredes drugi raz za 1700, Banan za 700, taki zwykły złoty, którego można kupić za 350 aktualnie, Holahan za 1200, Kwist za 900, oni od razu schodzili, Borut, zobaczcie, 1300, 1400, 1400. Ja to zrobiłem praktycznie w godzinkę, o 4 rano się położyłem, bo oglądałem Prison Break i sobie po prostu tradowałem przy okazji. No i naprawdę, spora ilość, jakiś zwykły coat za 1000. Także mam nadzieję, że wy z Bundesligi, Totsy z 3 czerwca zrobicie z tego użytek, zarobicie monety. Po Bundeslidze Serie A tydzień później. Po Serie A tydzień później Ligę, potem BVA, potem reszta świata i potem jakiś Team of the Season. No, macie grafikę w opisie. Spróbujcie. Według mnie naprawdę fajny rzecz, mówię, znajdźcie piłkarzy, których każdy będzie chciał mieć. Tak powiem, według mnie to będzie Piszczek na prawą obronę, na lewą obronę może to Alaba, Durm, Bernat, na pewno tacy piłkarze podążają. W Bundeslidze zawsze był problem z bocznymi obrońcami. Także spróbujcie, napiszcie, jak wam poszło. Mam nadzieję, że taki odcinek bardziej teoretyczny niż praktyczny, chociaż przykładów nam było sporo się przewinęło z tej Championship, tak żebyście zobaczyli. Ja chciałem wam pokazać szczególnie na Rudym Borucu i tam był Holahan. Zarobiłem w ciągu godziny około 50 tysięcy, 50 tysięcy, bo posłuchajcie, kupiłem sobie za te końce, które zarobiłem w nocy, kupiłem sobie te trzy karty, kupiłem sobie Immobile Man of the Match za 27 tysięcy, Janko, który jest bardzo rzadki za 14 i Wilsona za 45, czyli to wszystko z tego tradingu na Championship. Według mnie bardzo fajny zysk na bardzo szybko i tak jak widzicie, chcę kolekcjonować rzadkie karty FIFA Ultimate Team, no i zobaczymy, jak to będzie szło. Także co odcinek będę pokazywał moje nowe rzadkie karty. No teraz jest to Wilson, Janko, Immobile, do tego Mandanda, bardzo rzadki. Także mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to łapkujcie, subskrybujcie. Bardzo szybki odcinek, no ale zależy mi na czasie, żebyście mogli to zrobić jeszcze we wtorek, wykupić praktycznie całą Bundesligę. Także siemaneczko i pozdro.